Mobilna wersja internetowej strony powiatu mrągowskiego już działa i nie trzeba zapamiętywać nowego adresu. Wpisując w komórce dobrze znany w w w kropka powiat mragowo kropka p l od razu trafimy na wersję mobilną. Strona automatycznie rozpoznaje, z jakiego urządzenia łączymy się z internetem. Stale rosnąca popularność przeglądarek na telefony komórkowe oraz coraz większa dostępność internetu wymusza zmiany, także w kwestii dostosowywania kanałów informacyjnych, jakimi posługują się samorządy. Informowanie społeczeństwa o pracach samorządu jest bardzo ważną kwestią, więc dostęp do tych wiadomości musi być jak najszerszy. Stąd dostosowanie popularnej strony internetowej powiatu do wersji komórkowych.
Zaletą tej strony internetowej jest także to, że nie płaciliśmy za jej wykonanie. Zrobili to urzędnicy Starostwa Powiatowego w Mrągowie i działa ona na silniku strony na, na duże komputery stacjonarne. Nie różni się także treścią praktycznie od dużej strony. Wszystko, co wprowadzamy na dużą stronę internetową dla komputerów stacjonarnych, wyświetlane jest także na telefonach komórkowych.
Strona powiatu mrągowskiego automatycznie rozpoznaje, czy łączymy się z dużego komputera, czy z telefonu komórkowego, odpowiednio wyświetlając zawartość. Dzięki takiemu rozwiązaniu nie tylko pozostał jeden adres w w w kropka powiat mragowo kropka p l, ale także treści na obu wersjach są takie same. Stronę przygotowali pracownicy starostwa i nie było potrzeby zakupywania mobilnej platformy. Dzięki temu rozwiązaniu dostęp do informacji z terenu powiatu mrągowskiego jest szerzej dostępny, a budżet nie został uszczuplony.